Przypominam, że to jest poziom hard. Jakby kto nie wiedział. No i teraz budujemy głęboką jamę. Aż na maksa w dół, ile wlezie. Kamyczki się przydadzą na jakiś dodatkowy mur. Czy coś. Na pewno nie zaszkodzi. No i tak w sumie jesteśmy już bezpieczni. Nikt nam nie podskoczy już. Jest fajnie. Teraz tylko w dół i w dół. Może jakiś węgiel czy żelazo? Cóż tam będzie? No tak o, najlepiej stawiać. Aha. Potem to powiększy się. Powiększę. Na razie nie mam czasu. Dobra. Jest. No i tak kopiemy, kopiemy. I kopiemy w dół. W sumie do nas nic nie podejdzie. Potem jak już będziecie mieli odpowiednią ilość węgla, opłaca się po prostu już nie wychodzić <clears throat> na podwórko. Tu jest bezpiecznie, wystarczy kopać w dół i zbierać różne surowce. No i powiększać swoje budynki, <clears throat> swoją twierdzę. Już robić co się chce praktycznie. Ale ogólnie jesteśmy bezpieczni. Nic nam raczej nie spadnie na głowę. Nie ma takiej opcji. Ale różnie jest. Może i coś spaść. Ale też przerabiałem. Nic nie ma prawa spaść. Pod warunkiem, że jest jasno. Dobra. I tak kopiemy i kopiemy.
Nie ma końca. I kopiemy. Wow. Jeszcze długa droga czeka nas w kopaniu, żeby mi drabiny wystarczyło. Chociaż może mi nie wystarczyć i będzie lipa. Hop, hop, hop. No i to jest najlepszy sposób praktycznie. Mówię, potem kamień się przyda, można będzie zbudować coś tam, dobudować. Jakieś wrota czy coś, nie? Bramę czy coś. Co się chce praktycznie. <clears throat> Ale ogólnie już jesteśmy bezpieczni. I super jest. O, może spróbujmy dojść. Jeszcze nam drabiny zabraknie. I głupio trochę będzie. Dobra. Jeszcze 10 drabiny. <clears throat> Można kopać i kopać. Potem jak już dojdziecie do samego dołu, to wtedy w bok kopiecie, nie? I tak w kółko. Trochę to nudne, no, ale co zrobisz? Żwirek też się przyda. Na pewno nie zaszkodzi. Hop, hop. Ale węgla. Nie za dużo? Trochę tego jest. Niezbyt dużo w sumie. Myślałem, że będzie więcej. I kopiemy, i kopiemy. I końca nie widać.
No i można znaleźć żelazo, diamenty i różne rzeczy. O! Jasno się zrobiło. Jak fajnie. O. No dobra, w sumie to wszystko, co wam chciałem pokazać. Jak chcecie, możecie oglądać dalej, albo już wyjść. Dobra, jeszcze drabinka. Cyk. Wow. <laughs> Lecimy! O, o Boże. Jezus Maria. Teraz zginę. No i tak jest najbezpieczniej. Mamy darmowe światełko. Nikt nam się do chałupy nie wpierniczy. No, jeszcze trzeba tylko takie coś zrobić. Pyk. No. Gitarcia. Cyk, cyk. No. Hop. Hop. Takie przejście. Cyk, cyk. Trochę trzeba bezpieczniej zrobić. O. Będzie troszkę bezpieczniej. Ale tylko troszkę. No, jesteśmy bezpieczni w sumie. No, jeszcze oznaczymy naszą wieżę. Jakbyśmy gdzieś się tam pamiętali. O, tutaj był ten szkieleton. O Boże. Jasna cholera.
Ale mnie rozdupcył. O Boże, trzeba zamurować to. Dobra. Dlaczego jest piach? To w sumie ziemia. Dobra. Może sobie nadskoczyć. No. I mamy swoją. Mamy swoje zadupie. Dobra. Kurde. Z której strony to było? Tutaj zombie się swajczył. Dobra. No, elegancko. Jak widać, nic nie wejdzie. Jest subcio. Wszystko jest bezpiecznie i na miejscu. Dobra, zajmę się kopaniem w dół. Na razie kończę. Niebawem być może wstawię coś jeszcze. No i jak chcecie, żebym dalej robił coś, nie wiem, budował czy coś w Minecrafcie, no to piszcie. Jeśli chodzi o teksturki, to nie znam linka. Kumpel do mnie przyszedł i przyniósł te teksturki, ale jak będę znał szczegóły, to dam wam znać. No to trzymajcie się i piszcie, jeżeli chcecie dalej oglądać kolejne części. Na razie.